Panie, panowie oficerowie, panie komendancie, naczelnik Wydziału Prewencji podinspektor Grzegorz Tabliński melduje policjantów, policjantki, pracowników policji do uroczystości z okazji Święta Policji.
Myślę, że miniony rok był udany dla nas policjantów powiatu starogardzkiego. Mimo wielu trudności i problemów, z którymi musieliśmy się borykać, udało nam się poprawić skuteczność naszej pracy. Staramy się budować pozytywny wizerunek policji jako instytucji oraz policjanta jako profesjonalisty, którego priorytetem jest służba obywatelowi. Budujące są przykłady zaangażowania policjantów w codzienną służbę. Pozwalają one z optymizmem myśleć o przyszłości. Mam świadomość konieczności nieustannego rozwoju, pracy i doskonalenia się. W tym miejscu warto nadmienić, że nie zawsze policyjne sukcesy to wyłącznie zasługa samych policjantów. To także efekty pozytywnej współpracy naszych funkcjonariuszy ze społeczeństwem.
Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 27 czerwca 2013 roku za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej odznaczeni zostali: medalem złotym za długoletnią służbę aspirant Bejrowski Krzysztof, aspirant sztabowy Stręk Adam, medalem srebrnym za długoletnią służbę aspirant sztabowy Benke Tadeusz, podinspektor Kurecki Krzysztof, aspirant Makwart Marek, aspirant sztabowy Oler Piotr. Medalem brązowym za długoletnią służbę pani Cześnikowska Sylwia, aspirant sztabowy Kołodziejczak Dariusz. Mianowania na wyższe stopnie policyjne w korpusie aspirantów. Na wniosek komendanta powiatowego policji przedterminowo na stopień aspiranta sztabowego policji komendant wojewódzki policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 850 z dnia 29 maja 2013 roku mianował starszego aspiranta Plutowskiego Jacka, starszego aspiranta Szuty Tomasza. Na wniosek komendanta powiatowego policji na stopień aspiranta sztabowego policji komendant wojewódzki policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1082 z dnia 4 lipca 2013 roku mianował starszego aspiranta Cwil Tomasza, starszego aspiranta Kołodziejczak Dariusza, starszego aspiranta Leszman Marcina, starszego aspiranta Machajewskiego Adama, starszego aspiranta Makuch Piotra, starszego aspiranta Ryńskiego Krzysztofa, starszego aspiranta Słomskiego Andrzeja, starszego aspiranta Stosik Mariusza. Na wniosek komendanta powiatowego policji przedterminowo na stopień starszego aspiranta policji komendant wojewódzki policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 850 z dnia 29 maja 2013 roku mianował aspiranta Bluma Leszka, aspiranta Figura Dariusza, aspiranta Modrzejewskiego Marka, aspiranta Zielińskiego Tomasza. W tym samym korpusie na wniosek komendanta powiatowego na stopień starszego aspiranta komendant wojewódzki rozkazem personalnym nr 1082 z dnia 4 lipca 2013 roku mianował Aspiranta Ebertowskiego Roberta, aspiranta Jankowskiego Marcina. W tym samym korpusie na wniosek komendanta powiatowego Policji na stopień starszego aspiranta Policji komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1082 z dnia 4 lipca bieżącego roku mianował aspiranta Koniszewskiego Wiesława, aspiranta Magwart Marka, aspiranta Sulewskiego Mariusza, aspiranta Zielińskiego Leszka. Na wniosek komendanta powiatowego Policji przedterminowo na stopień aspiranta Policji komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 850 z dnia 29 maja bieżącego roku mianował młodszego aspiranta Jakubowskiego Ryszarda. W tym samym korpusie na stopień aspiranta Policji komendant wojewódzki Policji rozkazem personalnym nr 1082 z dnia 4 lipca bieżącego roku mianował młodszego aspiranta Burnickiego Grzegorza, młodszego aspiranta Kreft Angelikę, młodszego aspiranta Rajmus Jarosława. Na wniosek pana komendanta powiatowego Policji w Starogardzie Gdańskim przedterminowo na stopień młodszego aspiranta Policji komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 851 z dnia 29 maja 2013 roku mianował sierżant sztabową Piechocką Joannę, sierżanta sztabowego Zięba Mariusza. Na wniosek komendanta powiatowego na stopień młodszego aspiranta komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1081 z dnia 4 lipca bieżącego roku mianował sierżanta sztabowego Chylickiego Dawida, sierżanta sztabowego Fryszka Arkadiusza, sierżanta sztabowego Karwasz Andrzeja, sierżant sztabową Milewską Magdalenę, sierżant sztabowego Osowskiego Tomasza, sierżanta sztabowego Sobolewskiego Krzysztofa, sierżanta sztabowego Taflińskiego Krystiana, sierżanta sztabowego Tracz Łukasza. W korpusie podoficerów Policji na wniosek pana komendanta powiatowego Policji na stopień sierżanta sztabowego komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1084 z dnia 4 lipca bieżącego roku mianował starszego sierżanta Daga Grzegorza, starszego sierżanta Jankowskiego Sebastiana, starszego sierżanta Kropidowskiego Marcina, starszego sierżanta Łuczak Henryka, starszego sierżanta Otta Andrzeja. Na wniosek pana komendanta powiatowego w korpusie podoficerów Policji na stopień starszego sierżanta Policji komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1084 z dnia 4 lipca 2013 roku mianował sierżant Milewską Agnieszkę, sierżant Pałkowską Aleksandrę, sierżant Lankowskiego Michała, sierżant Rocławskiego Tomasza. Na wniosek pana komendanta powiatowego Policji w Starogardzie Gdańskim w korpusie podoficerów Policji na stopień sierżanta Policji komendant wojewódzki Policji w Gdańsku rozkazem personalnym nr 1083 z dnia 4 lipca bieżącego roku mianował starszy posterunkowy Cichon Karolinę, starszy posterunkowy Gierszewską Michalinę, starszy posterunkowy Słomińską Annę, starszy posterunkowy Grzonka Karola, starszy posterunkowy Jabłońskiego Tomasza, starszy posterunkowy Kreft Marka, starszy posterunkowy Latuszewskiego Aleksandra, starszy posterunkowy Litwińskiego Radosława.
W Korpusie Szeregowych Policji Komendant Wojewódzki Powiatowy Policji w Starogardzie Gdańskim rozkazem personalnym nr 395 z dnia 15 lipca 2013 roku mianował posterunkowego Nowickiego Jacka, posterunkowego Okupińskiego Jakuba, posterunkowego Ślizewskiego Daniela, posterunkowego Majkowskiego Piotra, posterunkowego Zaremskiego Marcina, posterunkowego Stajmec Łukasza. Z okazji Święta Policji w uznaniu za wieloletnią wzorową pracę wykonywaną w Policji Komendant Wojewódzki Policji w Gdańsku oraz Wojewódzki Zarząd Zakładowy Związku Zawodowych Pracowników Policji w Gdańsku wyróżnił dyplomem niżej wymienionych pracowników Komendy Powiatowej Policji w Starogardzie Gdańskim: panią Mariolę Podolską, panią Marzenę Drawską, panią Izabelę Konkolewską.
W imieniu wszystkich awansowanych i nagrodzonych policjantów Komendy Powiatowej Policji w Starogardzie Gdańskim składam panu komendantowi serdeczne podziękowania za okazane nam zaufanie. Ponadto pragnę zapewnić, że pokładanego w nas zaufania nie zawiedziemy, a trud i wysiłek wkładany przez nas w codzienne wykonywanie obowiązków służbowych przyczyni się do sprawnego funkcjonowania naszej jednostki oraz podniesienia poziomu poczucia bezpieczeństwa wśród mieszkańców naszego powiatu.
Panie, panowie policjanci i pracownicy policji, w tym szczególnym dniu składam wam w imieniu komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku, nadinspektora Wojciecha Sobczaka oraz własnym wyrazy najwyższego uznania i podziękowanie za rzetelną, ofiarną służbę. Wasz trud i oddanie są godne najwyższego szacunku, tym bardziej, że pełnicie służbę z pełnym zaangażowaniem, niewolnym od napięć i stresów, podejmując decyzje, od których zależy życie i zdrowie ludzi. Dziękuję za to, że nie bacząc na przeszkody i niedogodności, zdecydowanie i skutecznie realizujecie niełatwe zadania służbowe.
Ten dzisiejszy dzień jest, podejrzewam, bardzo ważny dla wszystkich pracowników policji. Wtedy, kiedy mamy szansę i okazję zatrzymać się nad Państwa pracą i myślę wysnuć trochę refleksji na temat tej trudnej i odpowiedzialnej pracy. Pracy, która przecież tak naprawdę jest przede wszystkim misją i myślę, że nie każdy może tego typu pracę pełnić. Dlatego też w imieniu władz miasta, tego miasta Starogardu Gdańskiego, chciałabym podziękować wszystkim pracownikom policji za zaangażowanie, za to, że jesteście z nami na co dzień, za to, że wspieracie nas, wspomagacie swoim działaniem, że bardzo często reagujecie na nawet najdziwniejsze potrzeby mieszkańców tego miasta, że jesteście z nami o każdej porze, w każdy czas i przy każdej okazji.
Sprawcy przestępstw są dzisiaj niezwykle przemyślni. Mają do dyspozycji wielką wiedzę, wiedzą, jak dokonać różnego rodzaju przestępstw. I ich wykrycie nie zawsze jest łatwe. Czy to w internecie, czy jeżeli chodzi o skomplikowane przestępstwa gospodarcze, trzeba naprawdę olbrzymiej wiedzy, olbrzymiego doświadczenia, żeby podążać za technologią, która dzisiaj rozwija się w niezwykle szybkim tempie. Dlatego w policji potrzeba również świetnych fachowców, dlatego trzeba zaprząc do tej pracy przeciwko przestępcom najnowocześniejsze techniki i naukę.
I to się dzieje.
Nie tylko z tego dobrego składa się to nasze życie policyjne. Niestety w dniu wczorajszym, 24 lipca, tak jak ustawa stanowi nasze święto, wczoraj w Sejmie było pierwsze czytanie, niestety niekorzystnych przepisów dla nas, dla policjantów. Jest to bardzo smutne, że akurat tego dnia nasi politycy zgotowali nam taką niekorzystną ustawę w zakresie zwolnień lekarskich. Dotyczy to nas, policjantów. No, jesteśmy z tego tytułu bardzo niezadowoleni, ale cóż, takich prezentów nie chcemy więcej otrzymywać akurat z okazji naszego święta.
Panie komendancie, naczelnik Wydziału Prewencji podinspektor Grzegorz Topliński melduje o zakończeniu uroczystości Święta Policji w Starogardzie Gdańskim.
Dziękuję.